A my dostaliśmy, Tomku, bardzo ładne zaproszenie od Ali Zajączkowskiej z, z Fundacji Teraz Twój Ruch. E, myślę, że to jest gratka dla...
To ja wieża na A cztery.
<laughs> Myślę, że to jest gratka, e, no i dla pani, i dla panów, myślę, bo dziesiątego maja mm, e, będzie można pojeździć po Warszawie. Wiesz z kim?
Z Kubicą.
Nie, na rowerze.
Aha.
Z Kasią Niewiadomą.
A z Kasią To ja jadę.
A widzisz, z Kasią Niewiadomą będzie można... No właśnie, ja też bym pojechał, tylko że to jest niestety godzina dziesiąta, piętnastego, piętnastego maja, a więc pewnie będziemy w studiu siedzieć i, i komentować Giro albo zaraz potem, ale w kawiarni Oko w Oko na ulicy Promenada dwa, tam będzie start.
Jedno oko na Maroko, a drugie na Kasię, jednym słowem.
Najbardziej klasyczną trasą do góry Kalwarii, będzie przerwa na odpoczynek. Preferowany rower szosowy. Proszę sobie spojrzeć, jest to takie wydarzenie na, na profilu facebookowym. Strongher i Fundacja Teraz Twój Ruch plus Babska Szosa z Kasią Niewiadomą. Ale my też jesteśmy zaproszeni, więc przecież nie tylko Babska w takim razie.